Dzień dobry Państwu. No cóż, mecz w naszym wykonaniu uważam, że był bardzo dobry. Bardzo dobrze wykonywane te stałe fragmenty gry z naszej strony, które powinny przynieść przynajmniej jeszcze jedną bramkę. Myślę, że trochę ten niewykorzystany rzut karny trochę może nam podciął skrzydła w tej drugiej połowie, a bardziej może napędził Miedź Legnica, ale mimo wszystko uważam, że z przebiegu całego meczu byliśmy lepszym zespołem. Powinniśmy odnieść tutaj zwycięstwo i to pewne. No, ale tak to już jest. Ja zawsze powtarzam, nie możesz wygrać, zremisuj. Dzisiaj mogliśmy wygrać, ale zremisowaliśmy, ale na pewno walczyliśmy o pełną pulę, co było widać i tego oczekuję od swojej drużyny. To też za to, w jaki sposób, jak konsekwentnie graliśmy dzisiejsze spotkanie, jak wyglądaliśmy jako drużyna. Muszę swoim zawodnikom podziękować i ich za to pochwalić. Myślę, że ten mecz pokazuje to, co mówiłem wcześniej, że ten zespół potrzebuje czasu i każdy mecz będzie gdzieś nas przybliżał do takiej gry, jaką byśmy tego oczekiwali. Dzisiaj naprawdę dobrze wyglądaliśmy, trudno. Musimy się pogodzić z tym rezultatem, jakim to spotkanie się skończyło i myśleć już o kolejnym meczu i myśleć o tym, żeby w kolejnym meczu zdobyć komplet punktów. To tyle.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy są może jakieś pytania?
Panie trenerze, czy miał pan pretensje za ten rzut karny do Marcela, bo rzeczywiście bardzo dobry mecz w jego wykonaniu, a gdzieś taki niesmak pewnie w postaci wykonania tej jedenastki.
No tak, no Marcel pewnie wykonuje ten stały fragment gry, no zresztą nie tylko on. Zawsze jest kilku zawodników gdzieś tam wyznaczonych. Nie skupiamy się nigdy na jednym zawodniku, który miałby wziąć ten ciężar w danym momencie gry na siebie. Marcel grał bardzo dobry mecz, strzelił bramkę, podszedł, wziął na siebie ciężar, był pewny. Nie wykonał tego najlepiej, no co my możemy powiedzieć. Na pewno jego bardzo dobre spotkanie w dzisiejszym meczu obniża niestety wykonanie tej jedenastki, tak? No zresztą tak jak powiedziałem, gdybyśmy wcześniej już strzelili też po stałych fragmentach gry z rzutów rożnych, czy strzelili bramkę z karnego, na pewno byśmy wyjechali stąd z kompletem punktów, dlatego gdzieś tam duży niedosyt, no ale tak to jest, no nie jeden piłkarz już nie wykorzystał karnego i dzisiaj to trafiło na nas. Mam nadzieję, że nas to tylko wzmocni i dalej będzie tylko lepiej.
Dziękuję bardzo, trenerze. Życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Chciałbym jeszcze podziękować naszym kibicom za wsparcie, bo przyjechali dzisiaj bardzo licznie i naprawdę pomagał nam ich doping, także dziękujemy bardzo. Dziękuję w imieniu zawodników naszych, naszym, całego sztabu tutaj, także fajnie. Trzymajmy się razem dalej. Dalej róbmy wspólnie dobrą robotę. Dziękuję.
W drugiej części konferencji z nami trener Jarosław Skrobacz, opiekun Miedzi Legnica. Panie trenerze, bardzo proszę o podsumowanie tego meczu.
Kolejny mecz, w którym musimy gonić. Tracimy bardzo szybko i znowu bardzo chyba taki, nie wiem jak to już nazwać, ale delikatnie mówiąc juniorski sposób bramkę na początku w pierwszej minucie. Wiadomo, że drużyna gości, która przyjeżdża, ten mecz im się układa, gra im się o wiele, wiele lepiej, czeka się na błędy przeciwnika, jeszcze tym bardziej na tym dzisiaj bardzo szybkim boisku. O ten błąd było łatwo. Straciliśmy mnóstwo sił goniąc ten wynik. Oczywiście, że były swoje sytuacje, które mogliśmy wykorzystać już w pierwszej połowie. Tak się nie stało. Później rzut karny dla przeciwnika i można powiedzieć, że wróciliśmy z dalekiej podróży. Wyrównaliśmy, ale tak jak mówię, przez to, że naprawdę bardzo przez długi okres tego spotkania musieliśmy ten wynik gonić, grać bardzo agresywnie na całym boisku. Myślę, że zabrakło nam sił, żeby postawić tą przysłowiową kropkę nad i, no i remis w końcowym rozrachunku, przegrywając 1-0, niewykorzystany rzut karny przez przeciwnika. Trzeba ten remis przyjąć, pomimo że to mecz u siebie. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Mamy jeszcze pytanie od Kamila Niewińskiego. Pyta o stan zdrowia Joana Romana, który zszedł z boiska jeszcze w pierwszej połowie.
Dwa razy dostał uderzenie w ten mięsień czwórgłowy, więc nawet do końca nie jesteśmy pewni na dzisiaj, na teraz, na ten moment, czy to jest jakieś naciągnięcie, czy rzeczywiście uraz, jakiś krwiak tam się robi. Zobaczymy po USG, będziemy mądrzejsi.